Ja tego nie rozumiem. Dobra, jest drugi stream. Fazi. Daj. Czekajcie. O, i tutaj na przykład zaplanowanym, niezaplanowanym streamie mam nagle 8 koła bitrate'u, jest na zielono wszystko. Logika streamów. Poważnie. Dobra. Dobra, witam. Są trzy osoby. Siema. Dobra, to jest ten stream, widzowie. To jest ten stream. Wszystko działa. Jest potęga. Siema wszystkim. Boże. Co za dziwne. Dziwne, dziwne. I tu nic nie spada. Zero klatek, zgubione zero. No super. Mogę zagrać? Fire Dragon? Pewnie. Zostaw subów, wbij na najnowszy stary odcinek, proszę. Mogę zagrać? Spokojnie, widzę, widzę to, widzę. Tak, może zagrać, podaj nick. Stary. Czemu się nic nie ładuje nagle na telefonie? Boże, ale gówno. Totalne gówno. O, załadowało mi się. Czyżby ktoś jeszcze nie zdążył ten, a już zginął? Siema Kamilek, siema. Wojtuś, byłeś na odcinku, wiesz o tym? Cię oceniłem. A ty nie byłeś, taki jesteś kolego właśnie. Taki jesteś kolega. Kurwa, ale wrzuciłem ten najdę. Zajebiście nie mogłem. Super. 11 HP chłopią. Mega. Fazi, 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 fazi. Musimy ocenić. DJ.
Dobra, gramy jutro? A czemu jutro? A czemu nie dzisiaj? Nie ma takiej osoby, stary. Zaraz, zaraz będę. Spoko. Nie ma takiej osoby. Ja nie wiem, ja nie wiem. Delay. Stary, to się zdecyduj w końcu, jaki nick ty masz. Kurwa mać. Czemu już pisał? Nie ma takiej osoby, stary. Powinieneś mieć taki nick, jaki masz na Epic Games, na Fortnite, czy tu. Nie no, po prostu niesamowite to jest. Siema wszystkim widzowie. W końcu. Yo.
Dawaj 1v1, stary. Cina za 5 gwiazdek na Odyssey? Spoko, luźno. Nie no, wygląda to dobrze, no. Dlatego dałem 5 gwiazdek, no. Wojtuś, daj lajka, gnoju mały. Ja czasem tego nie rozumiem. Wy tak dajecie tego lajka i w sumie wyjebane. W sensie, no wiadomo, że nie powinienem prosić, bo to jest takie, no, ale jakbyście tak sami z siebie dali, to fajnie byłoby. Wiecie, bardziej podbija to zasięgi i wszystko. Dobra, dawaj, stary. Dawaj. Może? Aha, dobra. Ty, no kabel mi przeszkadza, nie no, poważnie. Stary, gdzie ty jesteś? Halo. Aha, chłop. Ej, chłop mnie nie słyszy? Ej, ale schiza. Ja tu myślałem, że to jakiś content będzie. Będę się, nie wiem, będę płakał, siema Fazi. Co tam u mnie? Dobrze. Jakbyś dał lajka z Fazi, to fajnie byłoby, bo wiesz, zasięgi i no, i fajnie by było, co nie? Ale nie, bardzo fajnie, bardzo fajnie. Nie wiem, co to się odpierdala. Halo, siemanko, mordo. Nie wiem. <laughs> Moje lajka. Tylko chodzi mi o ten, pod odcinkiem, stary, nie wiem, czy skumałeś, o co mi chodzi. Nawet ci napisałem w komentarzu, ale mogłeś jeszcze tego nie zobaczyć, więc ci mówię o tym. Kurwa, nie umiem edytować. Boże, nie, no nie chce mi się grać z takim no-name'em, no kurwa. Dane od razu? A. Jakbym wiedział, że to jest jakiś, nie wiem, gracz, który...
Kurwa, laga dostałem. Okej. Nie. Dobra, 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 dobra. Dobra. Nie wiem, nie wiem, nie wiem, mi się nie chce, nie chce mi się, nie chce mi się, bo mi się za dobrze gra i... No on tego chyba tego splasha dostał, czy coś takiego. Aha. Dobra, ja idę do lobby. Chodź stary do lobby. Bo to nie wiem, to jest tragedia z tymi. Ja myślałem, że to jakieś, nie wiem, mocny będzie... Mocny content. Chłop będzie mnie rozwalał jak chce, czy coś. A tu nic, tu nic, kurwa, tu nic, tu nic, totalnie nic. Daj go to, stary. On nie ma mikrofonu i to jest najgorsze. Dobra, chociaż w gotowości dał. Chociaż ten plus, że w gotowości dał. Zaraz włączę. Dobra. To dobrze, to dobrze. Stary. A wiedzieliście o tym, że w Epic on zrobił coś takiego teraz, na tych pistolach, że nie musicie klikać, klikać, klikać albo spamić tym. Tylko, czekajcie, tylko muszę ammo wziąć. Tylko normalnie przytrzymujecie jakbyście strzelali z tego? Z karabinu? I normalnie wam to napieprza? Rozumiecie to? Tam stary, tam. Nie wiem, czy ja? Tu. Nie no, to jest niesamowite po prostu. Niesamowite. Nie no, nawet dobrze poszedł ten film w sumie. Nie ma szału. 17 lajków, git.
Tak w sumie można powiedzieć, że ten właśnie odcinek pokazuje w sumie, ile mam takich stałych widzów ogólnie. Tak no, tak jakby to określić, co nie? I przez tą serię i jakby ten, którzy chcą oglądać, co nie? Dobra, ja chłopami wjeżdżam tu. Aha, on jest tutaj gdzieś. Na bank. Ty. Gdzie chłop jest? Ja nie wiem. Gdzie ten ziomek jest? Halo! Jeden i drugi. Zajebiście. Tu jest, tu jest, tu jest. Kurwa. Dobra, dostał damage. Okej. Chłop miał AWP. Chłop miał niebieską pompę. Dobra, leży. Nie widzę, co nie? Chłop dostał. Ja nie wiem, ja nie... Stary, chodź tu. Dobra, ja się odsuwam stąd. Chodź tu, chodź tu, chodź tu. Tam masz chłopa, tam, tu jest chłop, tu jest chłop. To jest. Chodź tu, chodź tu, chodź tu. Nie. Lecz go, nie zabij go, zabij go, zabij go. Nie wiem, co chłop robi, ale buja.
Mogę grać z wami? Dawaj, co czego? No, jakby w sensie możesz, no możesz. Wojtuś. Gdzie no? Spoko. Siema, Wojtuś.
Siema.
Dawno cię nie widziałem i nie słyszałem twojego głosu. Po co?
Wiem właśnie, wiem.
Gdzie ty byłeś, kurwa?
W sensie tak, Discorda mi zbanowali.
Wow, czemu ci zbanowali, za co?
Nie wiem, mordo, dostałem, zawiesili mi normalnie konto na DC.
A wy to macie problemy.
A tak to przyszedł mi nowy PC.
Wow.
No i kabel mi od internetu nie działa i musiałem kupić nowy, dopiero dzisiaj miał przyjść, ale nie przyszedł. Dlatego muszę grać na lapku. A zobaczyłem, że masz streama, to...
Nieźle. Ale kombo zrobiłem. Chopa powaliłem, XD. Beka z siebie, stary. O chuj. Co tu się stało?
Dostałem akurat laga, bo ja patrzę na streama.
Ej, stary.
Nie mogę ciebie oglądać.
John. Ty zniknął.
On lata.
I to fuj daleko. I wysoko.
No to baga mojego używa.
Z tym scrollem, co nie? Bo tak jeden pokazał.
No. Z ciekawości, jaką masz kartę graficzną?
1650 Super GTX. To pewnie ty będziesz miał lepszego, bo to zależy jakiego laptop, kompa kupiłeś.
Mhm.
Ale znając życie lepszą będziesz miał. Pewnie jakiś RTX. Znając życie.
No mam RTX-a.
Aha. No to RTX to jest topowa karta, chłopie, to czyli Fortnite będzie chodzić na wysokich klatkach. No co tam masz w ogóle? Jaki procesor?
Procesor to mam Intercora i piątka coś tam.
A jaką generację? Generacja, czyli na przykład, nie wiem, możesz mieć 10 400, 12 500, 600.
Nie wiem. 10 tysięcy i coś tam z czwórką było.
To tak samo jak ja. 10400F pewnie, albo K... Nie, 10400F możesz mieć.
Wiesz co, sprawdzę.
Bo F masz na końcu, czy nie?
Mam RT, mam, co?
Masz F na końcu, co nie? Na procku. Tam 10 400.
Nie wiem, <laughs> nie pamiętam. Ja znam tylko RTX-a.
No to wchodzisz sobie w menedżer.
Początek procesora.
Czekaj, wchodzisz sobie w menedżer zadań. Mordo.
Czekaj, sobie sprawdzę spokojnie, bo ja na razie nie mam kompa włączonego.
A. Okej, dobra, bo ja. Dobra, w sumie.
Anuluję, już wchodzę.
A to skąd kupyłeś?
Wiesz co, z X-Komu?
A, no i git, topowo.
Przez internet akurat. No, wiem. To procesor to ma Intercora i piątkę 10 tysięcy, 10 tysięcy, 12400F.
12400F?
No.
Okej, no.
No to mam 16 RAMu.
No.
No to mam GeForce RTX 4060 Ti.
O kurwa, 460 ty masz. Ja pierdolę.
No i to jeszcze ulepszona wersja. <laughs>
O kurwa, to chłopie, to jakbyś chciał teraz, chłopie, montować te filmy, to wiesz, jak możesz zajebiście sobie montować filmy teraz na tym kompie? Bo ogólnie Adobe jest dobrze... Aha. Adobe jest lepiej przystosowane do RTX-ów, jak chodzi o karty graficzne.
No. Mhm.
O, no to kurwa dobrze masz. No i co dalej?
Ja się ogólnie nie znam na komputerach. Z tego co wiem, to znam tylko RTX i tyle.
Zajebisty masz, opie. No tylko ta... Tylko mnie trochę boli ta i piątka. W sensie dobra jest, tylko szkoda, że tam i siódemki na przykład nie masz.
No.
I 7 to fajnie byłoby, ale i 5 też może być spoko.
Ja się zmieściłem wtedy w budżecie 4500, nie?
4,5 dałeś?
4,5 dałem.
A to rodzice ci kupili, czy sam sobie zbierasz?
Ja za swoje.
To z komunii.
No co?
<laughs> Rozumiem, rozumiem.
Monitor to sobie jakiś kupiłem. Też nie wiem jaki.
Ale jakieś dużo herców? Mało?
Nie wiem, koleżanko, co ty? Ja bym wiedział.
Kurwa.
Nawet nie wiem, jaką on ma nazwę. Nawet nie wiem, ile on ma herców. Nic nie wiem o nim. O monitorze akurat. Nic. Dzisiaj w budżecie zmieściłem 4500, nie?
No zajebiście, stary.
Zarobiście mi poszło. Tylko najgorzej, że nie mam tego internetu, nie? Na nim.
No bo musisz mieć kabel.
No.
A na laptopie było tak, że miałeś pewnie tą kartę przez kartę sieciową, co nie?
Ta.
No.
A tak to sobie zamówiłem i kabel, a jak...
To tylko ile metrowy sobie zamówiłeś?
A pierw zamówiłem jeszcze na USB. Co?
Ile metrowy sobie zamówiłeś?
Chyba 5.
Starczy ci? Bo to od routera stary idzie.
No, tylko że ja mam router
Chyba że masz przy sobie, centralnie przy sobie router.
nie tak centralnie, tak szafkę obok.
No nie, no to git, dobra. Nie, to bo wiesz. To git.
A mam, tylko że on też nie jest najlepszy, nie? Ale mam też w pokoju rodziców, tylko że on jest o wiele lepszy i kupiłem sobie na USB, jak to się mówi?
Nie wiem.
Może jak to podłączę do USB, to będę mógł mieć normalnie nie przez kabel. O, ja się nie umiem wysławiać.
I że w sensie, że przez internet, czy co?
No, że normalny internet, nie będę musiał mieć przez kabel.
Aha, dobra, w ten sposób. To git.
No.
No widać, że zaoszczędził z komunii, no to kurwa.
Kurde.
Mama nic nie zajebała z komunii.
<laughs> Nie, nie, nie. W ogóle chyba 3000 wydałem na coś. Na coś wtedy wydałem.
Trzy koła?
Ja coś na coś 3 koła wydałem, ale to jeszcze dawno, dawno.
O. Nie no.
Trzeba, nie wiem, kogo ja oglądam. Dobra, to nie ty. O, to ty.
Nie no, to dobrze ogólnie, że sobie kupiłeś. Gabryś też tak.
No.
Gabryś też tak, kurwa, on tak kupuje i nie kupuje, a szczerze mówiąc to, co on już zarobił, to już dawno by miał kompa. Szczerze mówiąc.
Ja ogólnie tak. Dzień wcześniej wyskoczyłem z pomysłem do domu, że chcę mieć komputer.
No.
Bo już nie mogłem wytrzymać, bo normalnie chyba w powietrzu byłem przez 10 sekund. Na lapku.
<laughs>
<laughs>
No.
To tak. Wziąłem pieniądze, kupiłem moja mama powiedziała, dobra, wybierz sobie, kupisz za pobraniem, bo jej nie będzie w domu.
No.
No i kupiłem.
Ale to pierwszy losowy wziąłeś?
I ona powiedziała mi, nie, nie, nie.
Czy kogoś się pytałeś?
Nie, ja sam zdecydowałem. Normalnie siedziałem sobie w nocy i chciałem, że za pobraniem dzisiaj.
Aha.
Przed sobą masz typa za kamieniem.
Ale... Czy... Tak?
O! Właśnie.
Ale ktoś się wybierał, ten pomagał wybrać kompa, czy nie?
Nie, ja sam sobie wybrałem.
Kurwa mać. Chodź tu, kurwa.
Walisz. Ej, oni mają bota, mają bota, mają bota.
Wiem.
O Jezu. Naprawdę będziesz miał typa za drzewem chyba.
Nie.
O właśnie. Już zmisował.
Lak!
On ma kraka?
Nie wiem.
O!
Dwóch mam.
We dwójkę są.
Ale...
Ale przerypiesz. Bot cię podbił.
Jebany bot.
Dobra.
Okej.
Brawo. Nie uciekaj.
No i przejebałem.
Ale dostałem jeszcze laser od jakiegoś typa.
No.
Dobra, dawajcie w gota.
Dlaczego nie? Ja idę do lobby.
Dobra. Weź czekaj, teraz będę.
Dobra. On jest znów mam stan, zgubione klatki. O co chodzi tutaj? Kurwa. Czy mnie doszło do oglądania? Nie gadaj.